Zdrowotne właściwości orkiszu odkryła już w XII wieku święta Hildegarda z Bingen. Pisała wtedy o nim, że gwarantuje dobrą krew, wspomaga rozwój mięśni i dar pogody ducha. I wcale się nie myliła. W Polsce popularny jest dopiero od kilkunastu lat. Z tak wyłuskanego orkiszu powstają płatki, makarony oraz przede wszystkim pieczywo.
Orkisz, mówi się, że to jest prapszenica, że to jest zboże, z którego pszenica została wyhodowana. W pszenicy gluten jest zagrożeniem. Tutaj jest inny gluten i często ludzie, którzy są uczuleni na gluten, produkty z orkiszu, czy to bułki orkiszowe, czy chleb, mogą właśnie spożywać.
Orkisz wspomaga też walkę z nadwagą, otyłością i cukrzycą. Otręby z orkiszu zmniejszają znacznie poziom cholesterolu we krwi, a nawet opóźniają procesy starzenia się.